Cześć, nazywam się Tomasz Maciąg, jestem współzałożycielem agencji brandingowej Fuse Collective. Po godzinach prowadzę też bloga i newsletter, w którym się dzielę doświadczeniami właśnie z prowadzenia tej agencji. Ostatnio się przesiadłem pod nowy adres creativesparks.pl z tą całą działalnością. Opowiem Wam dzisiaj o tym, jak można podejść do klienta trochę inaczej, już od pierwszego etapu, jak można już od pierwszego kontaktu zmienić podejście do sprzedaży usług kreatywnych. Kilka lat temu musieliśmy na nowo poukładać nasz biznes. Po prawie 5 latach rozstaliśmy się z dwoma wspólnikami. Musieliśmy trochę zmienić specjalizację, w tym wszystkim też nie pomagały problemy finansowe. Jedna z kluczowych decyzji, która pomogła nam się podnieść po tym kryzysie, była związana właśnie z nowym podejściem do zdobywania klientów oraz do sprzedaży naszych usług. Ja nie jestem urodzonym sprzedażowcem, także jakby musiałem mocno wyjść ze swojej strefy komfortu, żeby się w ogóle zmierzyć z tym tematem. Musiałem się po prostu tego nauczyć, także na początku dużo czytałem, dużo słuchałem i ostatnie prawie 3 lata spędziłem na testowaniu, eksperymentowaniu oraz wdrażaniu całego procesu sprzedażowego, czyli przede wszystkim tego, co się dzieje od momentu zainicjowania kontaktu z potencjalnym klientem do momentu nawiązania współpracy. I ogólnie właśnie uważam, że zmianę w podejściu do klienta warto zacząć już od tego pierwszego kontaktu, bo on tak naprawdę pozwala nam ustawić relację na odpowiedniej ścieżce. Takiej, w której my się pokazujemy jako profesjonaliści, jako ktoś, jako partner godny zaufania po prostu. I dla mnie ten pierwszy kontakt ma mi pomóc odpowiedzieć na 3 pytania. Czy jesteśmy w stanie skutecznie pomóc klientowi? Czy pasujemy do siebie? Jeśli tak, to co musimy zrobić, żeby przejść do kolejnego etapu? I dzisiaj Was krótko przeprowadzę przez to, jak u mnie wygląda ten pierwszy kontakt. Więc wyobraźmy sobie taki typowy scenariusz. Klient znalazł gdzieś nas w Google, odezwał się do nas, wysłał do nas zapytanie dotyczące identyfikacji wizualnej z prośbą o wycenę i ofertę. No i teraz, gdybym odpowiedział na tego pierwszego maila klientowi od razu z ofertą i z wyceną, no z jednej strony daję sobie narzucić trochę jego podejście, a z drugiej strony ograniczam możliwość podejścia do tej relacji bardziej personalnie. Na tym etapie zależy mi przede wszystkim, żeby klient jakby poczuł, że my mu chcemy pomóc, tak, że wiemy, jak to zrobić. No niestety trochę ciężko jest to zrobić po prostu wymieniając się mailami. Tak? Jak próbowałem różnych scenariuszy, to po prostu nie działa tak, jakbym chciał, tak? Więc jestem zwolennikiem rozmowy. Najczęściej telefonicznej, bo w tym pierwszym etapie to jest po prostu bardzo wygodne. Najlepiej działa rzeczywiście spotkanie osobiste z klientem na tym pierwszym etapie, no ale z pewnych uwag po prostu czasowych i odległościowych nie zawsze się to da zrealizować. Ale to też nie jest tak, że rozmawiam z każdym klientem, który do nas wyśle zapytanie, tak? Już na tym wstępnym etapie zaczyna się proces selekcji. My mamy dobrze zdefiniowany profil naszego idealnego klienta, tak? Więc wiemy, z kim chcemy pracować, wiemy, jakie problemy chcemy rozwiązywać. I ja już na tym pierwszym etapie staram się mocno zwrócić uwagę na te wszystkie kwestie, żeby rzeczywiście rozmawiać dalej z klientami, z którymi chcemy pracować.
I na tego pierwszego maila mogę odpowiedzieć coś w stylu: bardzo dziękuję za zapytanie, zanim przejdziemy do oferty i wyceny, chciałbym chwilę porozmawiać, zadać kilka pytań, które mi pozwolą się zorientować, czy będziemy w stanie skutecznie pomóc. Zazwyczaj potrzebuję około pół godziny, żeby się zorientować w sytuacji, kiedy możemy się umówić na krótką rozmowę. I tyle. I do tej pierwszej rozmowy telefonicznej muszę się dobrze przygotować. Po pierwsze, żeby ona rzeczywiście poszła sprawnie, a po drugie, żeby też klient poczuł, że po prostu wiem, co robię. Przed tą rozmową przede wszystkim chcę poznać kontekst biznesowy klienta. Jeśli brakuje mi w mailu od klienta albo w internecie nie jestem znaleźć w stanie jakby wystarczających informacji, żeby rzeczywiście poznać biznes klienta, wysyłam do klienta prośbę o wypełnienie takiej bardzo krótkiej ankiety. I ją przygotowałem w ten sposób, żeby klient nie musiał za dużo czasu spędzać po prostu na wpisywanie, więc większość pytań ma gotową listę odpowiedzi. W zależności od tego, jakich informacji potrzebuje, mogę zapytać o takie rzeczy jak rozmiar biznesu, skala przychodów. Co ciekawe, gdy o takie rzeczy pytałem podczas rozmowy osobistej albo nawet telefonicznej, klienci bardzo niechętnie odpowiadali, a tutaj o dziwo wypełniają wszyscy ankiety bez problemu. Więc mogę też zapytać o etap rozwoju, o pozycję rynkową. Mogę w ten sposób doprecyzować zakres prac, zapytać o termin realizacji, ewentualnie z czego wynika. I zawsze na końcu pytam, kto będzie brał udział w procesie wyboru partnera, bo to pomoże zrozumieć, czy aktualnie będę rozmawiał z odpowiednią osobą. I ogólnie bardzo dużo czasu spędziłem na tym, żeby cały ten scenariusz pierwszej rozmowy rzeczywiście przebiegał sprawnie, więc dużo testowałem, dużo zmieniałem pytań, tak żeby wam też pokazać skalę działania. W zeszłym roku mieliśmy około 100 zapytań od potencjalnych klientów, w tym roku przez pierwsze 6 miesięcy już ponad 90, więc miałem jakby nad czym testować i wybierać jakby różne warianty rozmowy, żeby to wszystko działało skutecznie. W tej chwili w trakcie samej rozmowy zwracam bardzo mocną uwagę na dwie rzeczy. Na obiekcje sprzedażowe, czyli kwestie, które klient może podnieść gdzieś tam w kolejnych etapach, gdy będzie miał wątpliwości przed zakupem. I na przykład to się może pojawić, jak klient mówi, że szuka firmy, która ma doświadczenie w jego branży. Więc muszę na to zwrócić uwagę, bo wiem, że tą kwestię będę musiał zaadresować gdzieś tam w kolejnym etapie. I druga rzecz, zwracam uwagę na sygnały ostrzegawcze, które mnie mogą informować, że po prostu do siebie nie pasujemy. Tak? Nie mam czasu, żeby przelecieć przez te wszystkie rzeczy. Na blogu jakiś czas temu wypisałem chyba około 20 kwestii, na które rzeczywiście bardzo, bardzo, bardzo mocno zwracam uwagę. Wracając do samej rozmowy. Zaczynam standardowo, przedstawiam się, mówię, kim jestem, jaka jest moja rola w firmie oraz moja rola w tym całym procesie. Jeśli mam wątpliwości, z kim rozmawiam, poproszę też drugą stronę, żeby się podobnie przedstawiła, żebym wiedział, z kim rzeczywiście rozmawiam. Bardzo mało w trakcie tej pierwszej rozmowy spędzam na mówieniu o nas. To jest tak, że klienci mają swoje problemy, myślą o sobie. Na tym etapie nie bardzo chcą słuchać jakby litanii o nas, tak? Więc jeśli już, to powiem dosłownie kilka zdań o tym, w jakim kontekście trafiają do nas klienci oraz jakie problemy dla nich rozwiązujemy.
I tak naprawdę na rozmowie o problemach chcę spędzić tutaj najwięcej czasu. Chcę wejść bardzo głęboko, żeby zrozumieć nie tylko, jaki jest problem klienta, ale też jak ten problem wpływa na jego biznes, bo to mi pomoże zrozumieć, jak wartościowe będzie dla klienta skuteczne rozwiązanie, a to z kolei mogę wziąć pod uwagę podczas wyceny. No i tu mogę wyjść z takich pytań jak, co było w ogóle impulsem do działania i chęci zmiany identyfikacji wizualnej? Skąd płynęły sygnały? Jakie macie dowody, że rzeczywiście warto się zmienić? Jaki jest główny problem z wizerunkiem? W jakich obszarach się objawia? Które obszary są najsłabsze? I tutaj słucham uważnie i staram się doprecyzować wszystkie kwestie, więc wchodzę głęboko, głęboko temat, zadaję dużo pytań doprecyzowujących, żeby rzeczywiście zgłębić mocno, mocno wszystkie te kwestie związane z problemami klienta. Kiedy czuję, że ten temat już powoli wyczerpujemy, przechodzimy do celów. I tutaj wychodzę zazwyczaj z pytania, jak ten projekt wpisuje się w strategię waszej firmy. Zależy mi, żeby zrozumieć, czy ten projekt to jest jakaś ważna inicjatywa dla klienta, czy to wpływa na jakieś inne działania, czy to jest część jakiejś większej inicjatywy, którą klient akurat podejmuje. I później zadaję chyba jedno z trudniejszych pytań na tym etapie. Pytam, jak wygląda sukces projektu w waszych oczach? Nie od strony wizualnej, tylko co się musi stać, że gdy spotkamy się na przykład za rok czy za dwa, żebyśmy mogli nazwać naszą współpracę sukcesem. I podobnie jak poprzednio, staram się bardzo mocno słuchać, uważnie i zadawać dużo pytań doprecyzujących, żeby wiedzieć, kiedy ten sukces osiągniemy. I co ten sukces dla klienta znaczy, czyli gdzie się pojawią efekty, tak? Jak będziemy to mierzyć, kiedy będziemy widzieli, że rzeczywiście ten sukces osiągnęliśmy. Później spędzam chwilę na poznaniu procesu decyzyjnego, czyli pytam o to, kto będzie podejmował decyzję, w jakich etapach, na podstawie jakich kryteriów. Pytam, jakie firmy zaprosili do całego procesu, co to za firmy. Później przechodzę do sprawdzenia, jak jest klient nastawiony do współpracy właśnie z nami. Więc pytam o to, jak do nas trafili, co o nas wiedzą oraz czemu zdecydowali się zaprosić do współpracy właśnie nas. W kolejnym etapie przechodzę do sprawdzenia, czy klient w ogóle ma możliwości, jest gotowy, żeby się zmierzyć skutecznie z rozwiązaniem tego problemu. Więc pytam o to, jak będzie wyglądał zespół projektowy, kto będzie brał udział w takiej bezpośredniej współpracy, kto będzie podejmował decyzje, co to są za ludzie, jakie mają doświadczenie, czy mają doświadczenie w ogóle w tego typu realizacjach. Pytam też, na jakim etapie w ogóle podejścia do rozwiązania problemu są, bo to jest tak, że tworzenie identyfikacji wymaga od klienta jakichś tam pewnych klocków biznesowych poukładanych wcześniej, typu znajomość grupy docelowej, strategia marketingowa, żeby nasza praca była skuteczna, ja te rzeczy muszę wiedzieć wcześniej, czy klient rzeczywiście je ma. W trakcie rozmowy też staram się spędzić chwilę na doprecyzowaniu zakresu prac, także żeby rozwiać wszystkie wątpliwości, bo to mi pozwoli przygotować bardzo precyzyjną ofertę w kolejnym etapie.
No i gdy przeprowadzę klienta przez te wszystkie kolejne kroki, przechodzimy do rozmowy o finansach. I tu mam podejście, które praktycznie w 90% przypadków pozwala mi albo poznać budżet klienta, albo chociaż jego zakres, żeby w ogóle wiedzieć, czy jest sens dalej rozmawiać. I tu wychodzę z pytania, czy zastanawialiście się, jaki rozmiar inwestycji będzie odpowiedni, biorąc pod uwagę skalę problemu, o którym rozmawialiśmy przed chwilą, oraz cele, które chcecie osiągnąć. No i pierwsza odpowiedź jest taka pewnie, jak się wam wydaje, nie mamy budżetu, dopiero się rozglądamy, czekamy na ofertę. Ja mówię na to, ok, świetnie, rozumiem. Pytam o to, ponieważ do tego typu projektu można podejść bardzo różnie. Można na początku zrobić badania marketingowe, można gdzieś tam w trakcie testować koncepty, można dodać takie poszczególne kroki, które z jednej strony podniosą inwestycje, a z drugiej strony ograniczą ryzyko niepowodzenia. I nie chciałbym was tak jak taki zły agent nieruchomości zabrać na wyprawę po za drogich domach, bo taka inwestycja może się wam po prostu nie opłacać, albo was na nią nie stać. No i tu część klientów rzeczywiście już odpowiada, mówiąc jakiś tam zarys budżetowy. Jeśli jednak klient dalej nie chce zdradzić budżetu, no to mam jeszcze ostatnią deskę ratunku. Mogę powiedzieć coś w stylu, ok, no to może inaczej. Klienci, z którymi pracujemy, inwestują w tego typu rozwiązania kwoty zaczynające się od, i tutaj podaję minimalny rozmiar inwestycji, który mi się wydaje sensowny przy tego typu projekcie, czyli powiedzmy od 20 tysięcy złotych. Ale byli klienci, którzy inwestowali 40 albo 80 tysięcy, także rozrzut jest ogromny. Więc na tym etapie jestem ciekawy, czy w ogóle ten minimalny rozmiar inwestycji was przeraża. I rzeczywiście ogromna ilość klientów już tutaj, no po prostu ciężko im powiedzieć nie, tak? Dużo łatwiej im się po prostu ustosunkować do jakiegoś konkretnego zakresu, tak? I ta metoda rzeczywiście u mnie działa całkiem nieźle. Gdy skończymy rozmowę o finansach, przechodzimy do umówienia się na kolejny konkretny krok. U mnie to jest związane przede wszystkim z tym, że mi zależy, żeby klient jeszcze przed tym, gdy otrzyma od nas ofertę, żeby dokładnie wiedział, czego się może od nas spodziewać i żeby wiedział, jak my pracujemy. Więc na końcu mogę powiedzieć coś w stylu: bardzo dziękuję za rozmowę, po tym, co usłyszałem, uważam, że bylibyśmy dla was wartościowym partnerem, ponieważ nie macie doświadczenia w tego typu realizacji. Chciałbym was przeprowadzić przez nasz proces kreatywny, żebyście dokładnie wiedzieli, co się będzie działo na konkretnych etapach, żebyście też zrozumieli, jak nasza praca i nasze podejście wygląda inaczej niż w studiach konkurencyjnych. I to tyle. Tak w dużym skrócie wygląda to moje pierwsze podejście. Wiem, że przeleciałem przez te kwestie bardzo szybko, sporo rzeczy, tak, wyrzuciłem całą wiedzę, którą miałem w tym pierwszym etapie. Jeśli będziecie chcieli się na spokojnie z tym zapoznać, po weekendzie planuję wysyłkę właśnie newslettera bonusowego ze wszystkimi tymi rzeczami, możecie się zapisać. Może nam się uda zorganizować jakąś wspólną wysyłkę z Grafmagiem. To tyle z mojej strony. Dzięki.